Zapewne pamiętacie nasz odcinek, kiedy próbowaliśmy, nawet budowaliśmy ambonę razem z Przemkiem. Dzisiaj do studia Darz Bór zaprosiliśmy profesjonalistę. Witam Cię serdecznie.
Witam.
Jarek.
Jacek.
Jacku, może zdradź nam jakąś tajemnicę. Na czym polega budowa dobrego urządzenia łowieckiego?
Na kulturze.
W kulturze.
Kulturze, tak.
Co to znaczy kulturze?
Wszystkie aspekty naszego życia oparte są o kulturę funkcjonowania, kulturę myśliwską, kulturę osobistą, kulturę budowy w tym przypadku. I naszą tutaj taką głównym celem jest budować urządzenia w dobrej kulturze, ale i kulturze technicznej, i kulturze rozwiązaniowej, ideowej. Produkujemy ambony już od wielu lat i wprowadzamy na rynek urządzenia, które są bezpieczne, które są wykonane z dobrych materiałów, które są przebadane. Pragnę tutaj wspomnieć, że nasze urządzenia jako jedyne w Polsce przeszły pozytywnie atestację znakiem bezpieczeństwa i posiadają takowy znak, co jest bardzo ważne dla podmiotów, które w swojej dziedzinie, w swojej pracy no, po prostu wykonują łowiectwo. A więc OHZ-y Lasów Państwowych, a więc OHZ-y Polskiego Związku Łowieckiego. Tamte aspekty, które my proponujemy, są bardzo ważne.
I tak jak powiedziałeś, co najważniejsze, są bezpieczne za testem.
Są one bezpieczne, przeatestowane. Nasza firma, produkując te urządzenia, bardzo zwraca uwagę na jakość materiałów, jakość wykonania. Mamy bardzo częste audyty instytutu, który nam nadał tenże znak, a więc tutaj rygor produkcyjny dla naszych klientów zapewnia pewien stały poziom urządzeń, które sprzedajemy, które proponujemy naszym klientom.
I super, i wydaje, znaczy nawet nie wydaje mi się, jestem przekonany, że bezpieczeństwo takiego urządzenia jest to najważniejsza rzecz dla myśliwego i dla ludzi z tego korzystających. A pytanie mam, Jacek, teraz do Ciebie takie otwarte. Ile trwa budowa takiej dobrej ambony? Jaki przedział czasowy, czy jaki ramy czasowy powinniśmy sobie zabezpieczyć?
Pytanie zgoła proste, ale odpowiedź nie jest taka prosta, ponieważ pytanie można byłoby doprecyzować, czy to będzie budowa czyniona taką metodą gospodarską w lesie z materiałów, które tam przywieziemy, czy to jest budowa ambony w firmie oparta o konkretną technologię.
Bardziej mnie interesuje budowa ambony w firmie, ponieważ jak widziałeś na pewno nasz film, tak? Widziałeś, że tą metodę, że tak powiem, gospodarczą znamy. I no trochę nam, nie ukrywam, trochę nam zeszło, natomiast chciałbym <laughs> poznać teraz tą metodę, że tak powiem, produkcyjną.
Dziennie jesteśmy w stanie wykonać tych ambon w naszej firmie do kilkunastu sztuk, dlatego że jest to wszystko oparte o szablony, materiały są już przygotowane. Jest to taka robota manufakturalna, każdy pracownik odpowiedzialny jest za pewien przedział tych prac, a więc na końcu taśmy się pojawia cała gotowa ambona. Tak naprawdę ambona nie jest zszyta już do kupy jako bryła, tylko jest w elementach do montażu potem w terenie.
Gotowa do montażu na miejscu. I tutaj należy zaznaczyć chyba jedną bardzo ważną rzecz. Wy pracujecie na materiałach, tak zwanych krawędziakach, czyli tam o odpowiednich wymiarach. My budując ambonę w łowisku bezpośrednio, no pracujemy na różnego rodzaju materiale. O różnej krzywiźnie, o różnej wymiarowości, średnicach i tak dalej.
To chciałbym na to odpowiedzieć w ten sposób, że oprócz tego, że budujemy ambony i robimy te urządzenia fizycznie, no podjęliśmy już od dawna taką pewną misję polegającą na edukacji środowisk, które teże urządzenia budują i używają. Ta nasza przygoda z edukacją, z wyrobieniem pewnej świadomości o tych urządzeniach trwa i ta przygoda trwa już właściwie tak długo, jak budujemy te urządzenia i muszę powiedzieć, że jest bardzo mile przez nas widziany postęp, jeżeli chodzi o budowanie urządzeń i w Polskim Związku Łowieckim, i w Lasach Państwowych. I teraz wracając do pytania, które zadałeś, musimy wiedzieć, że materiałem budowlanym jest drewno tartaczne, konstrukcyjne, a więc drewno, które jest w jakiś sposób, bardzo konkretny sposób
Zoptymalizowane, tak.
obrobione po prostu do pewnych parametrów oczekiwanych. I tutaj chciałbym napomnieć, że drewno wyjęte z lasu jest materiałem surowcowym, nie budowlanym. Ono się nie nadaje, ono jest nieprzewidywalne, jest nieklasyfikowalne, a więc budowanie może skończyć się niespodzianką typu takiego, że w środku jest przesączenie, że może być drewno o niskiej jakości, czyli niskiej gęstości, bo to najczęściej są drewna młodych klas wieku, o dużym i silnym przyroście i taki budowniczy może być zadziwiony, że za 2 lata ambona zacznie się rozpadać.
Ale niekoniecznie bob budowniczy.
Niekoniecznie bubr i bob budowniczy, tak.
Wiesz co, znaczy nawet nie wydaje mi się, tak mi się ciągle wydaje. Ale ja jestem przekonany, że ludzie, którzy budują te ambony od x czasów w naszych kołach łowieckich, czyli tak naprawdę w naturze, na miejscu, też już mają doświadczenie w tej dziedzinie. Ja mam ambony u siebie nawet w rejonie, tak, w swoim łowisku, które stoją już powiedzmy 5-6 lat i absolutnie się nic z nimi nie dzieje. Ale oczywiście tak, ja się z tym zgadzam. Dzisiaj jest postęp techniczny, dzisiaj jesteśmy zabiegani, nie mamy czasu, w związku z tym też warto korzystać z takich.
Jeszcze zgadzam się i chciałbym w tym momencie jeszcze przywołać jeden bardzo, ale to bardzo poważny aspekt budowania ambon. I nie stricte będziemy mówić o technicznych właściwościach tych urządzeń, ale drodzy koledzy, drogie koleżanki i koledzy, Ambona jest elementem przestrzeni, którą obserwują wszyscy. My dziś tak bardzo zabiegamy o tak zwany wizerunek myśliwego w społeczeństwie. I jak ja zadam pytanie, w jaki sposób oceni nas społeczeństwo, kiedy widzi byle jako urządzenie, byle jak zrobione, krzywe, z byle jakich materiałów i
Taką chatkę, przepraszam, że ci przerwę, taką chatkę na kurzej łapce.
taką chatkę, ale drodzy Państwo, samochody są wstawiane, stare karoserie aut stawiane są na cztery kołki i stanowią również ambony. I stawiam pytanie otwarte, w jaki sposób będą nas sąsiedzi oceniać? Ano, będą nas oceniać tak, jak będą nas widzieć. A ja spytam się tych budowniczych, naszych kolegów, czy oni są uprawnieni do tego, żeby za kolegę i za mnie decydować, w jaki sposób będą mi odbierać moi sąsiedzi. Nie mają takiego prawa, bo muszą wiedzieć, że robią coś, co będzie rzutowało na ponad 100 tysięcy osób w naszym kraju.
Tak jest. Moi drodzy, i tym akcentem chciałbym zakończyć jednym zdaniem. Jeżeli decydujemy się na budowę urządzeń łowieckich we własnym zakresie, róbmy to logicznie, róbmy to estetycznie, róbmy to bezpiecznie.
Róbmy to kulturalnie.
Róbmy to kulturalnie. Dziękuję, Jacku, serdecznie.
Dzięki.
Wszystkiego najlepszego.
Darz Bór.
Darz Bór.